To będą ananasy, to trzeba się przygotować. Dosłownie, usiądźcie, wyjmijcie delicję, może pistację, jeżeli jesteście po wypłacie, na pewno zaparzcie sobie kawkę, którą trzymacie dla gości, bo teraz będzie przegląd kandydatów Konfederacji do Sejmu i do Senatu. Czyli ludzie, których Konfederacja typuje, aby wami rządzili. Danuta Grzyb podawała informacje o płaskiej ziemi i jest też fanką sekty płaskoziemców, Jasna Strona Mocy, która zajmuje się walką z reptilianami. No i jeszcze uznaje za logiczne chemtrails, czyli te smugi pozostające za samolotami, że to chemia rozpylana, aby panować nad ludźmi. I to jest wasza kandydatka, jeżeli czujecie zagrożenie ze strony reptilian. Danuta Lecheńka-Das, która twierdzi, że 5G zabija, podobnie jak elektryczne czajniki i że mrożoną cytryną można wyleczyć raka. Krystyna Jarocka chce walczyć z 5G, Wi-Fi, Illuminati i powiela film o tajemniczej planecie Nibiru, która co kilka tysięcy lat zbliża się do Ziemi, a którą zamieszkuje pradawna cywilizacja. I uwaga, w Konfederacji stwierdzili, że pani Krystyna to pasuje do Senatu. Ale to nie koniec i zaznaczam, i będę to powtarzał, to nie są fejki, to nie są żarty, to są kandydaci Konfederacji i kandydatki, a to są treści, które oni zamieszczają u siebie w mediach społecznościowych. Marek Banyś, który rapuje i śpiewa o zabójczych szczepieniach, powiela rosyjską propagandę pilniej niż rosyjscy agenci, walczy klasycznie z 5G i Wi-Fi oczywiście, ale on akurat chce leczyć raka orzechami. Dorota Rycak, która promuje na swoim profilu picie moczu chroniące przed rakiem, czy też amulety broniące przed wampiryzmem energetycznym oraz klątwami. Powiela też informacje na temat wody czytającej w myślach. Taka woda czytająca w myślach, kiedy trafiłaby na panią Danutę, stwierdziłaby, że zepsułam się, tutaj nic nie ma, nie jestem w stanie, pustka, nie jestem w stanie nic odczytać. Ponownie, to nie są fejki, to są kandydaci i kandydatki Konfederacji, którzy mają wami rządzić. Oni są wysyłani do Sejmu i do Senatu. Tomasz Walczuk, oprócz klasycznej walki z 5G, Wi-Fi, chemtrails i masonami, podziela teorię, że pożary w Australii spowodowane są aborcją. Stanisław Bąk, u którego znajdziemy informację o tym, że Żydzi są odporni na raka i że raka można leczyć cynamonem. Profesor Ryszard Zajączkowski, wykładowca na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, u którego możemy znaleźć informację o tym, że światem rządzą iluminaci, masę rosyjskiej propagandy i to, że raka można pokonać mleczem. Profesor uniwersytecki. Idźmy dalej. Żaneta Nochowicz, zwolenniczka teorii o płaskiej ziemi i że na świecie kwitnie handel kremami z napletków. Ja tego nie wymyślam, po prostu ja wam czytam, co tam jest. A, no i jeszcze powiela informację, że Trump potrafi podróżować w czasie, a góry to starożytne drzewa. I podkreślam po raz kolejny, to nie są fejki, to nie są żarty, to są ludzie, których Konfederacja wysłała. Wy macie iść zbierać głosy i macie trafić do Sejmu i do Senatu i rządzić ludźmi. A to są dopiero wisienki, oni są, to są wisienki z samej góry koszyka. Do tego dodajmy jeszcze kandydatów, którzy mają faszystowskie poglądy, przyjaźnią się z faszystami albo przyjaźnią się z rosyjskimi agentami i powielają tę narrację.
Oni mają trafić do Sejmu. O nich mówię szerzej w wątku, bo to prawdziwi patrioci. To jest Konfederacja, nie Mentzen z nienaganną dykcją, który mówi o likwidowaniu podatków. Przy czym i tak tego nie zrobi, o czym sam mówi, a co rozwijam w wątku, bo chcą uzdrowić polską gospodarkę. I oczywiście możecie powiedzieć, no tak, no ale przecież tam na pewno są też jacyś normalni. Ale czy jeżeli drużyna piłkarska, która wybiega na murawę, w swoim składzie wyjściowym ma piłkarzy, którzy nie wierzą w piłkę i mają teorię, że murawa to jest efekt spisku księgarzy, no to czy postawicie pieniądze na taką drużynę? To są kandydaci Konfederacji, którym Sławomir Mentzen, Krzysztof Bosak i Grzegorz Braun powiedzieli: wy jesteście wybrani, idźcie, zbierajcie głosy, wy macie trafić do Sejmu i do Senatu. Konfederacja chce, aby oni trafili do parlamentu i mieli wami rządzić, bo ziemia jest płaska, Trump podróżuje w czasie, Illuminati walczą z reptilianami, a oni są tam pośrodku tego wszystkiego. Na płaskiej ziemi oczywiście.